Stoję na łódce, która ma sto lat. Jest to jacht o nazwie Christopher Columbus. Wcześniej nazywał się Mars. Został zbudowany w Niemczech prawdopodobnie przez Abekinga i Rasmussena, ale nie ma co do tego absolutnej pewności. Jest też również dość prawdopodobne, że jest to łódka klasy osiem metrów. Mars został znaleziony jak wiele innych jachtów po wojnie w Szczecinie i wyremontowany, i potem przechodził z rąk do rąk, z jednego klubu do drugiego. Był również czasem w rękach prywatnych i pływał pod polską banderą do lat dziewięćdziesiątych. Potem trochę czasu spędził na brzegu, gdzie wrósł w krzaki i w latach dwutysięcznych trafił w majętne ręce jednego z obywateli Szczecina, który przywrócił łódce dawny blask, ale potem sprzedał za granicę. Łódka w tej chwili jest pod niebieską banderą, ale przypłynęła na remont do Trzebieży. Tutaj będzie dzisiaj wyciągana z wody, wjedzie do hangaru, gdzie spędzi całą zimę i przejdzie remont. Remont jest potrzebny, ponieważ gdzieś sączy się do środka woda, prawdopodobnie z dołu, a ponieważ drewniany jacht nie powinien przeciekać w ogóle, to podjąłem się tej naprawy. Zobaczymy, co będzie trzeba zrobić. Być może trzeba będzie doszczelnić, być może trzeba będzie wymienić stępkę i na taki scenariusz się szykujemy najbardziej. No i śledźcie Facebooka i, i w ogóle internet. Będę pokazywał zdjęcia i publikował jakieś relacje filmowe z tego remontu. A gdybyście mieli ochotę wziąć w tym udział, jakoś pomóc, to na pewno też jest taka możliwość, odzywajcie się. Zobaczymy. No i o, zobaczcie, jaki to ładny jacht. czternaście metrów długości, dwa sześćdziesiąt szerokości, ee, metr osiemdziesiąt zanurzenia. Tak się kiedyś budowało jachty. Bardzo smukła, szybka jednostka. Cieszy oko. Naprawdę, naprawdę ma wielką wartość i materialną, i historyczną również. Kawał historii żeglarstwa, przede wszystkim polskiego. Pozdrawiam z Trzebieży.